Proszę Państwa, bój idzie teraz o świadomość. O świadomość, czyli o media i o naukę. I tylko od młodzieży zależy, kiedy Polska się podźwignie. I ja boję się bardzo, że jeśli klasa polityczna nie zmieni się, nie zaczną być normalne konkursy, że zwycięża ten, który jest najzdolniejszy, najmądrzejszy, najuczciwszy, to będzie bardzo źle. Nie może być to nominacja partyjna, im głupszy, tym lepszy, bo nie podskoczy. Bo to jest droga donikąd. To nawet komuniści w sześćdziesiątych, siedemdziesiątych latach zrozumieli, że jak chcą już, już partyjniaka mieć, to na dyrektorskim stanowisku, ale jego zastępca musi się znać. Polska, proszę Państwa, nie rządem stoi. W dwudziestoleciu międzywojennym zbudowano państwo z trzech różnych zaborów, z trzech różnych systemów prawnych. Stworzono walutę, zbudowano centralny okręg przemysłowy, przemysł chemiczny, przemysł lotniczy, stoczniowy. Budowano Polskę, zbudowano Gdynię. Co zbudowano w Polsce trzeciej Rzeczpospolitej? Rozwalono przemysł, skasowano stocznie, skasowano lotnictwo, skasowano przemysł maszynowy, pozamykano huty i kopalnie. A zbudowano co? Hipermarkety, żeby trenować polską kieszeń. Sprzedano polskie banki za pół, za pół miliarda tak zwanego funduszu stabilizacyjnego, którego i tak nie wykorzystaliśmy. Mamy być narodem, który ma szorować gary w Berlinie, w Londynie, Paryżu. Czy o taką Polskę my walczyli? I proszę Państwa, niech nikt nie mówi, że jest trzecia R P. Jest Ubekistan zwany P R L-em bis, ponieważ system prawny, który był w P R L-u, obowiązuje nadal. Dlatego ubecy mogą mieć emerytury od czterech tysięcy wzwyż, a ludzie, którzy walczyli o wolną Polskę, nie mają co jeść.
I tłumaczy się nam, że nie można tego cofnąć, bo są prawa nabyte. Prawa nabyte w walce o to, żeby Polska nie istniała. Żeby była w części Imperium Sowieckiego. To za to oni dostają te emerytury. Zaczyna się w Polsce zmiana dzięki bardzo młodym ludziom. Dzięki tym ludziom, którzy kibicują na stadionach. Insurekcja, która wybuchła w Polsce w osiemdziesiątym, osiemdziesiątym pierwszym roku, która doprowadziła do tego, że społeczeństwo się zorganizowało, państwo się zorganizowało w związek zawodowy. Wybrało przedstawicielstwo pierwszy raz po trzydziestym dziewiątym roku, kiedy rozpoczęła się wojna. Teraz należy zrobić to samo. Musi, musimy się organizować w stowarzyszenia, w kluby. Spróbujemy zrobić stowarzyszenie płatników abonamentu, bo to są nasze pieniądze. To nikt nie daje, to jest z naszej kieszeni. I my jako społeczeństwo mamy prawo decydować, co w mediach publicznych będzie. Sieczka, która jest przekazywana przez media, media prywatne w tym głównie wiodą prym, to jest wsadzanie polskiej flagi w psie gówno. Ciekawe, czy w muzułmańskim kraju ktoś by półksiężyc spróbował w psie gówno wsadzić. Europa się też rusza. Już ludzie mają dosyć politycznej poprawności. Nie może tak być, żeby uczucia Polaków cały czas były szargane. Proszę Państwa, jeśli dojdzie do sytuacji takiej, że większość społeczeństwa zrozumie, że kartką wyborczą niczego nie zmieni, czyli że nie będzie można zrobić zmian metodami politycznymi, to muszę Państwu powiedzieć, że nastąpi tragedia. To mieliśmy w czasie zaborów. I co wtedy było? I wtedy były bezdany.
Gdzie Piłsudski napadał na pociągi, żeby, żeby zdobyć pieniądze na walkę. Jeśli państwo jest totalitarne i naród nie może sobie z nim dać rady, to zaczyna się terroryzm. I tego się boję. Musimy jako naród, jako społeczeństwo odzyskać podmiotowość. Poznać się między sobą. Przez to, że prawdziwi bohaterowie nie byli pokazywani w mediach w ogóle, wmówiono nam, że elitą jest zupełnie ktoś inny. Mówi się nam teraz, że agent to taki biedny człowiek, którego tam bezpieka bardzo molestowała, bo mu wciskała paszport i wyjazd zagraniczny na stypendium, żeby mógł szybciej doktora zrobić, być profesorem. I teraz taki profesor, pan Sejnowa, który jest rektorem, mówi, że no, lustracja to jest B i żeby ratować tych profesorów, to należy ich na starszych wykładowców przekształcać. I ci ludzie kształtują naszą inteligencję. Gdzie w mediach pojawia się, że dziewczyna, która sobie radzi, ma sponsora, to ona jest zaradna. A nie mówi się wprost, że jest to kurtyzana. I taka studentka ma być potem sędziną, lekarką, nauczycielką. To ma być elita społeczna. To ja już, proszę Państwa, wolę kiboli. Mam nadzieję, że to pokolenie, które ma teraz dwadzieścia lat, zrobi w Polsce porządek. Dziękuję.